Muzeum Monet i Medali Jana Pawła II tym razem gościło na swojej scenie uczniów Szkoły Podstawowej nr 32, którzy wraz z gronem pedagogicznym kilka miesięcy temu podjęli decyzję o realizacji przedstawienia będącego swoistym hołdem i jednocześnie lekcją historii traktującą o Powstaniu Warszawskim, jakie wybuchło 80 lat temu.
To znaczy tak, najpierw zebraliśmy zespół. Ja zostałam wyróżniona funkcją koordynatora, natomiast koleżanki, pani polonistka i pani od historii, one czuwały nad scenariuszem, one wymyśliły to, jak ma to wyglądać finalnie. No a próby zaczęliśmy już w marcu, także dobór jeszcze oczywiście naszych aktorów, chóru, który też dzisiaj występuje. Pani od muzyki przygotowała chór, jeśli chodzi o śpiewanie pieśni powstańczych.
Chcieliśmy. <laughs> Pani się nas zapytała, czy mamy ochotę wystąpić, a my się zgodziliśmy.
Tak, pani się zapytała i z wielką chęcią się zgodziłem, żeby wystąpić.
Młodzi wykonawcy prezentowali się na scenie doskonale, ale jak sami podkreślali, nie kreacja aktorska czy piękny śpiew był tutaj najważniejszy.
Powstanie jest ważne i że trzeba pamiętać o takich rzeczach, o historii.
Taka postawa młodych ludzi na pewno cieszy i jest, jak słyszymy, także wynikiem ciągłej pracy prowadzonej przez grono pedagogiczne Szkoły Podstawowej nr 32.
Dla nas ważne jest przesłanie, które za sobą niesie, jako lekcja wychowania obywatelskiego. To przede wszystkim patriotyzm, to przede wszystkim heroizm, to moralność, to cechy, które chcemy, aby rozwijały się wśród naszych uczniów.
Wsparcia uczniom i nauczycielom udzielił właściciel Muzeum Monet i Medali Jana Pawła II, który, jak słyszymy, aktywnie uczestniczył w przygotowaniach do przedstawienia.
I jesteśmy bardzo wdzięczni za to okazane serce, za cierpliwość. My tutaj byliśmy tyle razy i on z wielką cierpliwością pokazywał nam, mówił, co jeszcze powinniśmy zmienić. Jednocześnie mogliśmy tutaj troszeczkę historii poznać też przy okazji.
Przez te 7 spotkań, które miałem z nimi, 3 w tym tygodniu, rzeczywiście mogę powiedzieć, że młodzież, w nich tkwi jeszcze bardzo dużo potencjał, siła, energia, mają wspaniałą pamięć, Umieją to zrobić, jeden drugiego mobilizuje.
Uczniom i nauczycielom gratulujemy tej cennej inicjatywy i mamy nadzieję, że w przyszłości będą podejmować kolejne. Wszak stworzyli coś ciekawego, mającego przesłanie i łączącego się z nauką patrona tego miejsca, Jana Pawła II.
Rzeczywiście osoba świętego Jana Pawła II dla nas Polaków to jest przede wszystkim wzór miłości do ojczyzny, to jest takie sumienie nasze, naszego patriotyzmu, bo to Ojciec Święty Jan Paweł II nieraz mówił, że odcięcie się od korzeni to jest tak naprawdę odcięcie się od jakiegokolwiek rozwoju. A z drugiej strony wiemy, że Jan Paweł II to wielki przyjaciel młodych. To przed laty tu do Częstochowy na Światowe Dni Młodzieży Jan Paweł II zaprosił młodzież z całego świata i myślę, że w osobie papieża jest właśnie ta miłość z jednej strony do tradycji, historii, która stanowi nasze korzenie, a jednocześnie uświadamia nam, że korzenie są po to, żeby wydawały nowe latorośle.